Cześć, wykonamy teraz mnożenie macierzy. Mamy tutaj macierze A i B i mamy policzyć A razy B. I pamiętajcie, ta kolejność jest ważna. A razy B to nie znaczy B razy A, to nie jest przemienne. Czyli przepisujemy sobie macierz A tutaj po lewej stronie dwa minus cztery, trzy, minus dwanaście, sześć, minus trzy, a tutaj macierz B, czyli mamy jeden, pięć, sześć, dwa, dziesięć, dwanaście. I zobaczcie, mamy tyle samo wierszy, co kolumn w macierzy B, czyli to znaczy, że to mnożenie jest wykonalne. I teraz będziemy liczyć sumy iloczynów z tych wierszy, które odpowiadają naszemu miejscu, które, w które chcemy wpisać. Tak? Mamy tutaj wiersz pierwszy i kolumnę pierwszą i będziemy sumować od, od, jakby iloczyny odpowiadających sobie liczb, czyli mamy jeden razy jeden, czyli dwa, dodać pięć razy cztery, minus cztery to było, czyli pięć razy minus cztery, czyli mamy jeden, dwa odjąć dwadzieścia, czyli minus osiemnaście i tu mamy sześć razy trzy, czyli dodać osiemnaście, czyli wychodzi nam tutaj zero. Teraz robimy sobie to samo z tym, z tą drugą kolumną, czyli mamy dwa odpowiada dwójce, czyli to będzie cztery, minus cztery razy dziesięć to jest minus czterdzieści, czyli możemy sobie zapisać cztery minus czterdzieści i trzy razy dwanaście, czyli jeszcze to jest minus, to jest plus trzydzieści sześć, o tak. I teraz mamy, to jest równe zero, to zaraz sobie to zapiszemy. I teraz mamy tutaj ten kolejny wiersz i znowu odpowiadające sobie liczby mnożymy, czyli mamy minus dwanaście razy jeden, ja tu sobie zapiszę minus dwanaście, teraz mamy sześć razy pięć, czyli dodać trzydzieści i odjąć osiemnaście. osiemnaście. A teraz następna kolumna, czyli tu będzie znowu dwa razy minus dwanaście, czyli minus dwadzieścia cztery. Teraz dziesięć razy sześć, czyli plus sześćdziesiąt i minus trzydzieści sześć. No to teraz napiszmy sobie A razy B, to będzie nasza macierz. I teraz patrzcie, tutaj mamy zero, tutaj mamy zero, tu mamy mm, też zero i tu też wychodzi zero, czyli nasza macierz wygląda tak.